Widzicie te góry? To musi być Bardo. Dzisiaj będzie film z zaplecza. No name. Ciekawe kto. Słuchajcie, opanowały nas tetetki. Wszędzie są tetetki. Fabrycznie nowe, piękne pistolety. Wszędzie, gdzie się nie spojrzysz, leży tetetka. Normalnie nawet do śniadaniówki się zalęgły. Mało tego, kurde, otworzysz lodówkę, w lodówce są tetetki. Jest takie zamrożenie kapitału. A wiecie, gdzie jest główne źródło? Wychodzimy z zaplecza, idziemy na teren sklepu. Tu oczywiście praca w re. Tak. dwadzieścia tetetek. sześćdziesiąt parę tetetek. Kolejne. A tu są takie nietypowe. O, dzięki Marku. Tu jest tetetka Combat. Tu jest Combat, tak. Najpierw te. Ta jest po prostu z herbem Serbii. Ta jest z herbem w kształcie, zobaczcie, takiego, to jest dziób orła z oczkiem, a pod spodem jest serbska kura, dwugłowa. A teraz idziemy do finalnej sceny z filmu Demony wojny według Goi. I nie chodzi mi o tego pana. Kojarzycie takiego starego dziada, jak ta wioska się paliła, a on grał na takich gęślach z obłędem w oczach. To jest jego broń, jego inicjały. I to jest jedyna z nich wszystkich, która strzelała. A oprócz tego wszystko to są nówki albo prawie nówki. I teraz zrobimy anatomię jugosłowiańskiej tetetki. Czym ona się różni od sowieckiej? Anita, mogę ciebie za operatora poprosić? Najpierw rozsypiemy nasionek, żeby było na czym. O, to pani będzie uprzejma mnie tu zastąpić za kamerą. Ja tu sobie zrobiłem tło, podkład, żeby było bardziej artystycznie. Wiecie, co tu leży? To się w ogóle nagrywa? Nagrywa się.
Mhm, nagrywa się.
Patrz, to jest ostra amunicja, mimo że ona taka tępa z przodu. Nie śmiejcie się z określenia ostra amunicja, broń na ostrą amunicję, bo to jest piękne polskie przedwojenne określenie. To są naboje z epoki. Zobaczcie. Pistoletnie patrony kalibra siedem sześćdziesiąt dwa milimetra. W komplecie do tych pięknych egzemplarzy. Bierzesz sobie losową tetetkę z tych dwustu, które przywiozłem.
Otwierasz i uwaga. Zespół spustowy, bijnik, to wszystko jest jak w zwykłym pistolecie T T wzór trzydzieści trzy. Ale zaczynają się różnice. Nie wymiarowe, tylko w mądrości etapu. Zobaczcie. Po pierwsze, że mamy żerdź powrotną na całej długości. Żeby ona nam się zmieściła, to ona jest taka lewarowana. O, widzisz, tak się zegnie. Tu masz takie gniazdo, w które wchodzi, żeby ci nie wyskoczyło do góry. Otwieramy. Nie będziemy robić zdjęcia do środka lufy, czy też filmu. Możecie uwierzyć na słowo i pisemną gwarancję, że to jest fabrycznie nowa, niestrzelana lufa, tak samo jak cała broń. To jest broń gdzieś z zasobów Agencji Mienia Wojskowego, jugosłowiańskiej takiej odmiany, która nigdy nie była wykorzystana, oprócz tej jednej, która jest już moja. Ja już jej nikomu nie oddam, bo mi się kojarzy z demonami wojny. To były te czasy. Yy, także tak. Widzisz, nie włożysz z tej strony. Wkładamy. Tych tetetek mamy dwieście. Większość z nich jest w stanie idealnym, mało strzelana, ale mam też kilkanaście egzemplarzy, o których śmiało powiem, nówka fabryczna, nigdy nie strzelona. Jeżeli oglądasz mnie po raz pierwszy i zastanawiasz się o tym, czym ten facet pierdzieli, co to za jakiś nielegalny skład. Otóż ja jestem od tego, żeby wyrobić ci pozwolenie na broń. W opisie tego filmu masz link do pobrania P D F-a, gdzie wszystko jest wyjaśnione. Masz link do drugiego filmu, gdzie są szczegóły podane. Masz link do naszego forum dyskusyjnego, do naszego czatu sprzedażowego. Ot, jestem sobie leśnym dziadkiem, tak naprawdę nazywam się Marcin Przybysz i jestem prezesem Stowarzyszenia Strzelecko-Kolekcjonerskiego Trzy Twierdze, które wyrobi ci pozwolenie na broń. To jest prostsze niż prawo jazdy. Zajrzyj w opis. A te tetetki, uwaga, czas start. Wrzucamy je dzisiaj, tak jak mówię, dwieście. Będą dwie aukcje na wunderwaffe kropka p l. Będzie ta, gdzie mamy po dziewięć dziewięć dziewięć, naprawdę, tą w stanie idealnym i lekko powyżej tą, która jest fabrycznie nowa. YouTube nas zbanuje, bo znowu powiedziałem jakieś cyferki. Żeby nas YouTube nie zbanował, to napiszcie coś miłego w komentarzu do leśnego dziadka. Najlepiej też y, ten film udostępnijcie gdzieś na swoich socialach, może ktoś ma wykop. Zobaczysz, jak na wykopie twój wątek zdobędzie wielką popularność i będą się wszyscy dziwili, że w Polsce jest taki prosty, taki łatwy dostęp do broni palnej, ale on jest naprawdę łatwy. Poczytaj pod spodem tutaj.
Czas start. Zaraz wrzucamy na stronę, a ten film wjeżdża godzinkę po wrzuceniu na stronę. Te takie ciekawe, ciekawsze one będą osobno, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj wystawiamy tylko te popularesy, nóweczki. Dobra, czy nagrała się tym razem całość? No jeszcze jak, sześć trzydzieści dwa.